And I'm crooked little down, they were lost and never found. Fallen leaves, fallen leaves, fallen leaves on the ground. Run away before you drown, all the streets will be shut down.
Cześć, siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Grafuch i zapraszam was na oglądanie kolejnego gameplaya z gry Call of Duty Ghost. Zapraszam was do kolejnego odcinka kolekcjonerstwa. I słuchajcie, co dzisiaj będziecie widzieć? Dzisiaj w tle będziecie widzieć mój gameplay, który nie jest jakiś tam super szałowy, wiem o tym, czterdzieści sześć do trzech na Team Deathmatchu na mapce Stone Haven. Trwa on cholera jasna dziesięć minut mecz. Pomimo że ja zdobyłem czterdzieści sześć killi, to mecz się nie skończył wynikiem siedemdziesięciu pięciu, tylko skończył się limitem czasu. Co prawda nie dużo tam zabrakło, bo siedemdziesiąt trzy chyba było, no ale to jednak o czym świadczy, że, że się w ciągu dziesięciu minut nie mogło znaleźć, e, nawzajem siedemdziesięciu pięciu graczy, że tak powiem. E, I no cóż, e, no tylko taki mam, mam nadzieję, że wam się będzie tutaj podobał. Więc jakiś tam streak miałem szesnaście, to nawet wiecie, nawet nie ma co myśleć o kemie, e, bo jest za daleko. I końcówka była w miarę jakaś tam, e, żywsza, dynamiczniejsza, jak to zawsze jest w moich <laughs> gameplayach, że końcówki zawsze są, e, najciekawsze. Ale mam nadzieję, że mimo wszystko będzie wam się tutaj to miło i przyjemnie oglądało. Ja może tam go troszkę potnę, żeby to nie było jakoś, e, strasznie nużące. Słuchajcie, dzisiaj na samym wstępie chciałbym powiedzieć o dwóch osobach, e, które... Jedną osobę ostatnio niedawno, e, znalazłem, nie wiedziałem nawet, że nagrywa, a ma nawet, e, tam ponad trzystu widzów chyba. E, jest to Maxio, oczywiście znajdziecie link do jego kanału tutaj <clears throat> w opisie na dole. Słuchajcie, wejdźcie sobie, bo mi się na przykład bardzo, bardzo spodobało. Robi fajne live komentarze razem z kamerką, tak dość, dość, e, dobrze technicznie to wygląda. Wrzuca moaby tam z różnych broni. Potrafi grać. E, komentuje też całkiem spoko, więc, e, polecam, polecam, bo zauważyłem ostatnio, że tak kurczę, w-, e, sam mam problemy z obejrzeniem czegoś, ponieważ nie ma co oglądać, tak? Bardzo mało osób wrzuca, co jest logiczne i normalne, bo, e, w Ghost naprawdę się nie da grać. Ja w niego gram, chcę dociągnąć do swoich, e, tam trzydziestu dni i <clears throat> to będzie koniec chyba. Jak wyjdzie nowy kod Advanced Warfare, to, e, jedyną serią, którą będę prowadził z Ghosta, to będzie to droga do F F A z każdej broni, do Kema, e, na F F A z każdej broni, ponieważ ta seria akurat, e, nie wymaga tutaj, e, niczego, po prostu wystarczy wejść na F F A, nakręcić komentarz i, i już. I ta seria sobie zostanie, bo jest całkiem spoko, ale resztę już nie będę na pewno kontynuował, E, więc, em, tak to wygląda, że w Ghosts właśnie się nie da grać. Ja mam sam cholerne problemy, nie, nie mogę nawet zwykłego dziesięciominutowego kema ugrać skampionego, ponieważ nie wiem dlaczego, ale nie mogę, coś zawsze stanie mi na przeszkodzie, a to jakieś tam dziwne takie, e, zginięcie na kulkę, a to jakieś double E I D, a to jakiś gościu poza mapą już praktycznie leżący z termalem i wiecie, no zawsze coś mi przeszkodzi.
I tam gdzieś około dwudziestego streaka e, mnie położy na nogi, na glebę właściwie. E, więc dlatego też i taki gameplay dzisiaj. No ale cóż, tak to bywa. Bynajmniej tu, przynajmniej nie gadamy teraz o mnie, tylko chcę wam e, powiedzieć właśnie o tym, żebyście weszli na kanał Maxia, bo naprawdę mi się bardzo spodobał. Jest drugi kanał, <clears throat> który mi się bardzo podoba, który jest bardzo malutki. Chodzi mi tutaj o Kevina F P S, e, bo bardzo mi się podobają jego komentarze. Fajny ma głos, myślę, że e, z czasem się może rozwinąć i fajnie było mu też pomóc, bo on akurat jest małym kanałem i a całkiem, całkiem spoko. Mam nadzieję, że w, przy nowym Call of Duty będzie dużo, dużo, dużo materiałów ciekawych, dobrych gameplay od niego właśnie z tej gry. I my wszyscy, wy, jak i ja, będziemy się dobrze bawić je oglądając, więc już teraz myślę, że moglibyście wpaść do niego, właśnie zostawić suba, oglądać to, co do tej pory wrzuca, a, a w przyszłości te właśnie jakieś rozgrywki z nowego Call of Duty Advanced Warfare. Dobra, to to by było kwestią takiej małej promocji, powiedzmy. A propos promocji, to w ogóle ja też się będę niedługo promował, bo nie wiem, czy słyszeliście, ale Pingwin robi konkurs i ja tak w sumie, szczerze powiedziawszy, to nie to, żeby wygrać którąś z tych nagród, chociaż bardzo bym się cieszył, ale nie liczę na to, że wygram. A te nagrody też są tak, powiedzmy, że zbędne, bo mam w sumie nowy no, mikrofon i mam nagrywarkę, z której też jestem bardzo zadowolony i dlatego jej nie zmieniam. Chociaż wiadomo, fajnie by było wygrać. Yy, Ale chodzi o to właśnie, że będę mógł sobie zamieścić swój gameplay. Tam można robić, wrzucać wszystko. To nie musi być gameplay z Call of Duty z komentarzem, to może być jakiś filmik, cokolwiek, cokolwiek się nagra i się mu wyśle, on to wstawi. Ale ja myślę, że sporo osób może wrzucać swoje po prostu gameplaye, swój gameplay i swój komentarz i to może się zrobić też taki um, konkurs komentatorski w połączeniu z konkursem ludzi, którzy robią jakieś tam filmiki niezwiązane z kodem, powiedzmy. E, bardzo, bardzo fajny pomysł, naprawdę od razu mi się spodobał i od razu pomyślałem, że sobie zrobię właśnie taki gameplay zwykły z komentarzem, jakąś ciekawą tam już historię dla was przygotowałem. Nie wiem, czy zrobię coś na wesoło, czy zrobię coś na, na przygodowo, powiedzmy, e, którą, którą opowieść tam wrzucę, tylko jest jeden problem, nie mogę gameplaya żadnego ugrać, bo chciałbym też naprawdę jakiś fajny gameplay ugrać. Gdybym miał stary dysk, to bym sobie wziął któryś ze starszych moich gameplay, bo miałem kilka fajnych, które by się tam spodobały, ale nie mam go. Jeszcze nie, nie, nie ruszyłem do informatyka się, muszę naprawdę się wziąć, ruszyć, bo muszę odzyskać tam nie tylko te gameplaye, ale i zdjęcia i w ogóle wszystko. Ten dysk na razie leży tutaj koło mnie. Mam nadzieję, że się uda to odzyskać. I to jest mój problem, że muszę właśnie coś teraz sobie ugrać, a mi cholernie nie idzie, tak jak mówię, kema nie mogę wbić i nie wiem, co będzie tutaj, co wymyślę, ale e, na pewno się postaram, bo czasu trochę jest, tam parę tygodni, chyba nawet do dwudziestego pierwszego, z tego co pamiętam, nie, coś, coś takiego. Na pewno już widzieliście ten filmik, jak nie to e, oczywiście w linku, link też znajdziecie w opisie. Bardzo, bardzo fajny konkurs, nie tylko dla właśnie komentatorów, ale dla każdego, dla każdego widza. Każdy może sobie coś nagrać.
A propos konkursów, to ja też wam powiem, że ja też przygotowuję konkurs, ale to nie żaden konkurs dla widzów z nagrodami. To jest konkurs, taki, takie bardziej wyzwanie, które będę rzucał wszystkim polskim youtuberom, będę wyzywał scenę polskiego YouTube'a <clears throat> na klatę, że tak powiem, ale to o szczegółach dowiecie się tydzień przed premierą Call of Duty Advanced Warfare, dokładnie w, w sobotę tydzień przed, bo gra wychodzi w poniedziałek w nocy, ja będę miał już w niedzielę w nocy, a w sobotę wrzucę wam filmik i, i odpowiednie wiadomości prywatne zostaną wysłane do odpowiednich osób, e, więc też się szykujcie, bo ja też mam w planach właśnie taki jakiś malutki e, konkursik, taki nie o złote kalesony, ale po prostu taki wyzwaniowy między sobą i e, mam nadzieję, że też wam się to będzie będzie się wam to też podobało.
Friendly Trinity rocket inbound.
E, słuchajcie, e, nie wiem czy wiecie, ale już na przykład jeżeli sobie zrobiliście preordera nowego koda, to możecie go sobie ściągnąć już na konsolę. Na razie wiem, że jest na, na sto procent dostępny na Xbox One. Myślę, że na P S cztery to będzie kwestia pewnie paru dni, gdzie też już będzie można sobie go ściągnąć. Oczywiście nie będzie go można odpalić, ale on już będzie na dysku, więc to jest przewaga tych osób, które zamówiły sobie cyf-, tego cyfrowego preordera, tą wersję dystrybucyjną, tak? Nie wiem, nie wiem, dobra, może coś dopowiedziałem. I s-, bo w godzinie dokładnie zero zero tam powiedzmy, a może nawet <clears throat> już wcześniej będą mogli odpalić, nawet nie wiem jak to działa. Jednakże o godzinie zero zero już włączają, już mają, ja niestety będę musiał sobie pojechać do sklepu, <clears throat> ale to nawet spoko, bo się z kumplem mówimy, obydwaj będziemy jechali sobie do sklepu akurat o tej godzinie. <clears throat> W niedzielę, niedziela jest mój ostatni dzień pracy. Później e, w B J, no ja pracuję do szóstej, no to przyjeżdżam do domu, wiadomo, coś tam się ogarniam, czekam, czekam, czekam z niecierpliwością, pewnie będę chodził w kąta w kąt, żeby już wreszcie móc pojechać. No jak przyjdzie powiedzmy koło wpół do dwunastej, no to jadę po kumpla, jedziemy do sklepu i czekamy, czekamy pewnie długo w kolejce. Ciekawi mnie bardzo, jaka będzie kolejka. Kiedyś w Teskach byłem po Black Opsa dwójkę, no to nie była jakaś super długa kolejka, była może tak dwunasta w nocy, to był chyba jakiś w poniedziałek, tak? <clears throat> Nie pamiętam kiedy on wychodził, w który dzień już. To było może tak z siedemdziesiąt osób, osiemdziesiąt, jakoś nie, nie strasznie dużo, bardzo szybko i gładko to poszło. Zresztą ja wtedy zobaczyłem tą kolejkę i, i poszedłem, bo byłem jeszcze z koleżanką i z kolegą i tak trochę bawiliśmy się, że tak powiem, więc poszliśmy w sumie na artykuły alkoholowe i jakoś dopiero wracając do domu o piątej rano to z-, z-, wziąłem sobie <laughs> z powrotem tego Black Opsa dwójkę, ale już nie byłem i tak w stanie w niego grać. Więc tak to było, e, wtedy. Teraz, e, już zupełnie na trzeźwo, bo i samochodem będę jechał.
Friendly chopper inbound.
E, jedziemy po e, nowego Advanced Warfare i słuchajcie, od razu będę w niego grał, nawet że, że jest, będę po robocie po kilku dniach i zmęczony i coś może, ale od razu odpalam go i od razu jakieś materiały też będziecie mogli znaleźć na moim kanale, świeżutkie.
prosto z gry. Chociaż tam tylko cztery mapy będą dostępne, z tego co pamiętam, <clears throat> w tym tej dwudziestoczterogodzinnej wersji z, z podwójnym expem, ale to co, <clears throat> nic to nie przeszkadza. Dobra, słuchajcie, dzisiaj może tak pogadamy się sobie o kolekcjonerstwie tak bardzo szybko, bo powiem tylko o znaczkach, ponieważ znaczków, miałem jeden klaser znaczków i to takie było zbieranie, że gdzieś tam zrywałem sobie z kopert albo kupowałem na poczcie, bo na poczcie też są takie gotowe już szablony z tymi znaczkami, z tym wszystkim. I nigdy nie pasjonowało mnie to. Miałem po prostu, miałem, bo ja miałem manię kolekcjonerstwa ze wszystkim i to też musiałem mieć, więc kupiłem sobie klaser i tam jak przychodził list, to sobie tam ładne parę otwierałem, więc nie miałem żadnego wartego dużo znaczka w ten sposób, więc dlatego o tym tak szybciutko. <clears throat> Raz, dwa. Ale jestem ciekawy, czy wy mieliście właśnie jakieś duże kolekcje znaczków, bo znaczki bardzo dużo osób zbiera. Bardzo, bardzo takie, takie popularne to jest te kolekcjonerstwo, zbieractwo. <clears throat> I dajcie mi znać, czy wśród moich fanów jest właśnie jakaś osoba, która konkretnie i dużo ma znaczków, ma dużą kolekcję, taką wartą pochwalenia się, dość wiadomo, znaczącą finansowo. Dobra, mam nadzieję, że ten gameplay, jak mój komentarz się wam spodobał. Ja się z wami żegnam do następnego razu. Na razie, cześć.